Istnieje sposób, aby zamieszkać w jej głowie bez płacenia czynszu. Sposób, by czuła twoją obecność nawet pod twoją nieobecność. W tym wideo ujawnię ci 5 potężnych sposobów, jak to osiągnąć. Krok po kroku, aby to ona nie mogła przestać o tobie myśleć. Zacznijmy od pierwszej zasady. Tej, która sprawia, że czuje twoją obecność, nawet gdy cię nie ma w pobliżu. Oto klucz. Kobiety nie tęsknią za tobą. Tęsknią za tym, jak się przy tobie czuły. To brutalna prawda, której większość mężczyzn nigdy nie zrozumie. Opowiem ci historię. Była kobieta, z którą spotykałem się lata temu. Nic poważnego, tylko kilka tygodni. Ale miesiące po tym, jak się skończyło, wysłała mi znikąd wiadomość. Wciąż pamiętam sposób, w jaki na mnie patrzyłeś, kiedy żartowałeś z tego, jak zamawiam kawę. Pomyśl o tym. Ze wszystkiego, co razem robiliśmy, co jej utkwiło w pamięci. Nie moja twarz, nie moje słowa, nawet nie wieczory, które spędziliśmy na mieście. To był mały moment, ton głosu, spojrzenie. Coś tak małego, a jednak niosło ze sobą echo. To jest psychologia. Kiedy dajesz jej moment naładowany energią, czy to śmiechem, wyzwaniem czy ciepłem, tworzysz ślad. Później, gdy jest sama, jej mózg odtwarza ten moment jak piosenkę w pętli. To właśnie naprawdę oznacza, że za tobą tęskni. Jej umysł, odtwarzający twoje echa. Oto jak tego używać. Przestań próbować zaimponować jej wielkimi gestami. Zamiast tego zostawiaj małe, naładowane emocjami ślady. Utrzymuj kontakt wzrokowy o pół sekundy dłużej, gdy z nią żartujesz. Obniż głos, gdy się pochylasz. Delikatnie dotknij jej nadgarstka, gdy się śmieje. Potem się wycofaj. Nie przesadzaj. Pozwól, by echo unosiło się w powietrzu. Proszę, zapamiętaj to. To, co sprawisz, że poczuje w 5 sekund, pozostanie w jej pamięci dłużej niż to, co powiesz w 50 minut. A kiedy cię nie będzie, będzie to odtwarzać w kółko, aż zapragnie więcej. Ale same echa emocjonalne nie wystarczą. Aby naprawdę pozostać w jej myślach, musisz dać jej coś do zastanowienia. Coś, co jej mózg będzie ścigał, gdy cię nie będzie. Jeśli dasz kobiecie wszystko od razu, swoje myśli, uczucia, harmonogram, całą historię, nie zostanie nic dla jej wyobraźni, gdy cię nie będzie. A mózg nienawidzi niedokończonych spraw. Odtwarza je, ma na ich punkcie obsesję.
Dlatego najpotężniejszym sposobem, by za tobą tęskniła, nie jest zniknięcie, ale pozostawienie luk. Podam ci przykład. Na uniwersytecie rozmawiałem z tą kobietą po zajęciach. Spędzaliśmy razem czas, śmialiśmy się, a potem nagle przerywałem rozmowę. Mówiłem: dobra, mam coś do zrobienia, do zobaczenia później. I zostawiałem ją w połowie, z rosnącą ciekawością. Kiedyś zapytała mnie, co zamierzasz robić? A ja tylko uśmiechnąłem się i powiedziałem: zobaczysz. I odszedłem. Wtedy nie zdawałem sobie sprawy, co robię, ale później mi powiedziała: zawsze zostawiałeś mnie w niepewności. Wracałam do domu, myśląc o tobie, odtwarzając rozmowy, próbując odgadnąć, co robisz. Ta niepewność to jest właśnie luka tajemnicy. Teraz porównaj to z błędem, który popełnia większość mężczyzn. Dzielą się zbyt wieloma informacjami. Wysyłają wiadomości z każdym szczegółem swojego dnia. Wszystko wyjaśniają. Zbyt szybko wyznają swoje uczucia. Tak, może to wyglądać na bliskość, ale zabija napięcie. Ona za tobą nie tęskni, bo nie musi. Już wszystko wie. Nie ma żadnej luki, którą jej umysł musiałby wypełnić. Oto psychologia. Ludzki mózg jest uzależniony od domknięcia poznawczego. Kiedy coś wydaje się niedokończone, umysł krąży wokół tego, dopóki nie znajdzie odpowiedzi. Kiedy zostawiasz ją z pytaniem, żartem lub cliffhangerem, ona wciąż o tobie myśli, ponieważ jej mózg chce zamknąć pętlę. Jak więc to robić w praktyce? Rzucaj pół zdania. Powiedz: byłabyś zabawna w pewnych sytuacjach i zostaw to. Albo zacznij opowieść i przerwij, mówiąc: resztę opowiem ci innym razem. Albo gdy zapyta, co robisz jutro, nie podawaj jej całego planu. Powiedz coś interesującego z uśmiechem. Potem zmień temat. Te małe luki doprowadzą jej umysł do szaleństwa. Bracie, proszę, posłuchaj mnie. Nie musisz być tajemniczy jak postać z Hollywood. Po prostu przestań karmić ją pewnością łyżeczką. Pozwól jej wyobraźni wykonać ciężką pracę. Jednak nawet tajemnica zanika, jeśli nie jest powiązana z emocjami. Co sprawia, że czuje coś za każdym razem, gdy cię wspomina? To jest następny poziom. Jeśli chcesz, żeby kobieta za tobą tęskniła, musisz to zrozumieć. Ona nie pragnie ciebie. Pragnie stanu, w jakim się czuła, gdy była z tobą. A oto podstępna część. Gdy ten stan zostanie z tobą zakotwiczony, za każdym razem, gdy później poczuje echo tej emocji, jej mózg powróci do twojego obrazu. W ten sposób mieszkasz w jej głowie za darmo. Pozwól, że ci pokażę.
Lata temu spotykałem się z kobietą, która kochała spontaniczność. Więc zamiast nudnego chodźmy na kolację, pewnego razu powiedziałem jej: bądź gotowa za 10 minut, porywam cię. Skończyliśmy jedząc lody o północy i siedząc na masce mojego samochodu, po prostu rozmawiając pod latarniami. Tamtej nocy śmiała się tak bardzo, że płakała. 2 miesiące po tym, jak przestaliśmy się widywać, dostałem wiadomość. Właśnie przejeżdżałam obok tej lodziarni i pomyślałam o tobie. To jest kotwiczenie. Lody nie były wyjątkowe, latarnie nie były wyjątkowe. Nawet ja nie byłem dla niej wtedy wyjątkowy. To, co pozostało, to stan, śmiech, adrenalina, iskra, którą nieświadomie ze mną skojarzyła. Za każdym razem, gdy życie przypominało jej o tym stanie, czuła mnie. Nazywa się to tworzeniem kotwicy. Dzieje się tak, gdy łączysz silne doświadczenie emocjonalne z bodźcem. Twoim głosem, gestem, miejscem, a nawet piosenką. Gdy zostanie zakotwiczony, ten bodziec ponownie wywołuje uczucie. A kiedy ty jesteś kotwicą, ona pragnie cię za każdym razem, gdy pragnie tego uczucia. Jak więc tego używać? Proste. Wybieraj momenty szczytowe. Kiedy śmieje się do rozpuku, kiedy pochyla się bliżej, kiedy jej oczy błyszczą. I dodaj unikalny sygnał. Może to być fraza, którą tylko ty mówisz. Może żartobliwe szturchnięcie w ramię. Może spojrzenie, które utrzymujesz o sekundę za długo. Potem się wycofaj. Nie zostawaj, dopóki moment nie zniknie. Odejdź, gdy emocje wciąż płoną. W ten sposób szczyt emocjonalny zostaje z tobą powiązany. Dam ci inny przykład z życia wzięty. Kiedyś żartowałem z pewną kobietą, używając tej samej frazy za każdym razem, gdy ze mnie kpiła. Uważaj, bo się uzależniasz. To było żartobliwe, lekkie, ale oto magia. Miesiące później, po tym jak przestaliśmy rozmawiać, napisała do mnie: nienawidzę tego, że wciąż słyszę w głowie twoją głupią frazę o uzależnieniu. To jest echo kotwicy. Bracie, chcę, żebyś tego spróbował. Wybierz frazę, gest lub żartobliwą rutynę i połącz ją z jej najwyższymi stanami emocjonalnymi. Proszę, nie myśl o tym za dużo, zachowaj naturalność, ale obserwuj jak, gdy cię nie będzie, te stany przyciągną ją z powrotem do ciebie, jak grawitacja. Zapamiętaj tę prawdę.
Ona nie tęskni za chwilą, tęskni za stanem, a ja jestem tym stanem. Ale kotwice działają tylko wtedy, gdy ona wciąż ceni źródło. Jeśli staniesz się zbyt dostępny, zbyt przewidywalny, kotwica traci moc. Dlatego następna zasada jest najważniejsza. Większość mężczyzn słyszy niedostępność i myśli, że chodzi o dziecinne gierki. Czekanie 3 godziny na odpowiedź na wiadomość, udawanie, że są zbyt zajęci, bycie zimnym. To nie jest niedostępność. To niepewność w masce, a kobiety wyczuwają to natychmiast. Prawdziwa niedostępność nie dotyczy czasu, dotyczy pewności. Kiedy czuje, że macie w 100%, może się zrelaksować. A kiedy się relaksuje, pogoń umiera. Ale kiedy pojawia się najmniejsze pytanie, czy on chce mnie tak samo jak ja jego? Wtedy tęskni za tobą najbardziej. Pozwól, że opowiem ci historię. Kiedyś rozmawiałem z pewną kobietą codziennie. Długie wiadomości, ciągłe aktualizacje. Po pewnym czasie stała się zbyt pewna siebie. Pewnego dnia nawet powiedziała: jesteś miły, ale tak naprawdę nie myślę o tobie, kiedy cię nie ma. To uderzyło we mnie jak cegła. Dlaczego? Bo byłem zbyt dostępny, zbyt pewny, więc zmieniłem jedną rzecz. Nie zniknąłem, nie grałem w gry. Po prostu przestałem robić z niej centrum mojej orbity. Kiedy byłem z przyjaciółmi, byłem obecny z nimi. Kiedy pracowałem, skupiałem się na pracy. Kiedy pisała, odpowiadałem, ale spokojnie, we własnym rytmie, a nie jak człowiek, który skacze na dźwięk dzwonka. W ciągu tygodnia jej ton się zmienił. Zaczęła wysyłać podwójne wiadomości. Pytała, co robię, gdzie byłem. Ta subtelna niepewność zmieniła dynamikę. Oto psychologia. Ludzki mózg ceni to, co postrzega jako rzadkie. Nie chodzi o minuty czy godziny. Chodzi o nieprzewidywalność. Jeśli zawsze jesteś dostępny, ona nie musi o tobie myśleć. Jeśli czasami jesteś obecny, a czasami odległy, bez wyjaśnienia, jej umysł zaczyna krążyć. Gdzie on jest? Co robi? Z kim jest? Ta pętla tworzy uczucie tęsknoty. Oto jak tego używać. Przestań się anonsować. Nie wyjaśniaj, dlaczego nie odpowiedziałeś w ciągu godziny. Nie opowiadaj o swoim dniu. Pozwól, by istniały luki. Bądź w pełni obecny, kiedy jesteś z nią, ale kiedy cię nie ma, żyj swoim życiem bez podawania jej szczegółowego raportu.
To nie jest niegrzeczność, to godność. Proszę, nie myl tego z zaniedbaniem. Celem nie jest pozbawienie jej twojej obecności, ale sprawienie, by twoja obecność była jak światło słoneczne. Ciepła, promienna, ale nie zawsze gwarantowana. To sprawia, że za nią tęskni. A gdy opanujesz niedostępność, gdy twoja obecność stanie się rzadka i magnetyczna, pozostaje tylko jeden ruch. Ruch, który spaja wszystko w całość. Zostawiłem to na koniec, ponieważ jest to jedna z najważniejszych technik w tym wideo, a jednocześnie jedna z najpotężniejszych, o których mówiłem, odkąd zacząłem tę serię. Ale nigdy nie wyjaśniłem jej szczegółowo. Pozwól więc, że wyjaśnię ci to dobrze i pokażę, jak to zastosować. Ta technika nazywa się niedokończony wątek. Jeśli jej nie znasz, chodzi po prostu o otwieranie pętli. Daj trochę, nie kończ i pozwól jej umysłowi krążyć. Nie jesteś niegrzeczny, jesteś precyzyjny. Ona goni za zakończeniem, podczas gdy ty mówisz mniej. Mózg nienawidzi niedokończonych historii, więc wciąż do nich wraca. Ta tęsknota, którą czuję, to nie ty, to nierozwiązany ty. Na przykład jesteś w trakcie opowieści. Przypomnij mi, żebym ci opowiedział, dlaczego przestałem latać z Madrytu. Ona pyta, dlaczego? Uśmiechasz się, utrzymujesz kontakt wzrokowy przez sekundę i mówisz później i zmieniasz temat. Zapytaj ją o jej bliznę, ulubione miasto, nauczyciela, którego nienawidziła. Otworzyłeś drzwi, a potem odszedłeś. Teraz ona wyobraża sobie, co jest w środku, a ta wyobraźnia działa na twoją korzyść. Do tej pory wszystko jasne. Mówiłem ci to wiele razy, ale zauważyłem, że wielu facetów wciąż ma problem z tą techniką. Uczą się na pamięć kilku zdań i gdy spotykają kobietę, zaczynają je rzucać i wygląda to, jakby tylko grali. Dlatego muszę, żebyś mnie dobrze posłuchał. Nie chcę, żebyś uczył się tej techniki na pamięć. Chcę, żebyś ją zrozumiał. Pozwól, że zagłębię się trochę bardziej, abyś mnie lepiej zrozumiał. Istnieją 4 rodzaje niedokończonego wątku, a ja wyjaśnię każdy z nich. 1. Wątek opowieści. Zacznij opowieść tuż przed kulminacją. Byłem kiedyś na 5 minut w radiowozie. Nieważne. A potem przerwij. Pozwól jej naciskać, abyś kontynuował. 2. Wątek wyzwania.
Byłabyś niebezpieczna, gdybyś nauczyła się czytać ludzi. Nie dzisiaj. Zostaw to. Będzie chciała udowodnić, że się mylisz, a potem będzie błagać o lekcję. 3. Wątek przyszłości. Prawdopodobnie wyrzuciliby nas z co najmniej jednej kawiarni. Innym razem. Zasugerowałeś my, a potem to zabrałeś. Ona to sobie wyobrazi bez twojej pomocy. 4. Wątek zmysłowy. Szepnij szczegół i odejdź. Pachniesz zimą i kłótniami. Bez wyjaśnienia. Teraz jej umysł szuka znaczenia, a twój głos staje się ścieżką dźwiękową. To, czego od ciebie chcę, to nie to, żebyś uczył się tych zdań na pamięć i jej je mówił, ale żebyś je zinternalizował. Połącz maksymalnie 2 lub 3. Nigdy nie kończ wszystkich naraz. Daj jej łyk, nie całą butelkę. Możesz używać tej techniki, gdy jesteś z nią osobiście lub przez wiadomości. Każda sytuacja ma swój sposób zastosowania. Zacznę od wiadomości i dam ci przykład, aby było jaśniej. Ona. Co robisz dziś wieczorem? Ty. Próbuję nie powtórzyć tego, co stało się w zeszły piątek. Ona. Co stało się w zeszły piątek? Ty. Wersja krótka? Uszło nam na sucho. Wersja długa wymaga kawy. A potem koniec. Bez emotikonów, bez mrugnięć. Pozwól jej myślom pracować na najwyższych obrotach. Swoją drogą to jedna z najlepszych technik, aby kobieta chciała się z tobą spotkać. A jednym z największych powodów, dla których kobieta trzyma cię w strefie wiadomości i nie chce się spotkać, jest to, że nie używasz tej techniki. Jeśli jesteś typem, który za dużo mówi przez wiadomości, wszystko powtarza i wyjaśnia każdy szczegół. Bądź pewien, że najprawdopodobniej kobieta nie będzie chciała się z tobą spotkać, bo za tobą nie tęskni. Nie dałeś jej do tego powodu. I właśnie tutaj wkracza niedokończony wątek. Użyj jednego z typów, o których mówiliśmy, a gdy poprosi cię o dokończenie historii, zawsze stawiaj ten warunek. Kiedy się spotkamy? Dziękuję, że jesteś częścią tej społeczności. Jeśli jesteś nowy, dołącz i nie przegap niczego. A teraz chcę usłyszeć od ciebie. Która z tych technik wydała ci się najpotężniejsza? Zostaw swój komentarz. Będę czytał. Pamiętaj zawsze o mocy, jaką masz nad tą kobietą.